Śmiechu mi trzeba na te dziwne czasy, śmiechu zdrowego jak źródlana woda. Niech mnie kołysze w tej wielkiej podróży i niech prowadzi gdzie śmieszna gospoda. Niech dźwięczy, męczy, aż do zadyszki śmiechu mi trzeba przede wszystkim. Niech dźwięczy, męczy, aż do zadyszki śmiechu mi trzeba przede wszystkim. Niech się zatrzęsą od śmiechu ściany, niechaj na zawsze będę nim pijany. Nie okrutnego, nie cynicznego śmiechu mi trzeba, bardzo ludzkiego. Niech dźwięczy, męczy, aż do zadyszki śmiechu mi trzeba przede wszystkim. Niech dźwięczy, męczy, aż do zadyszki śmiechu mi trzeba przede wszystkim.
Cześć, witam wszystkich na następnej przygodzie wędkarskiej. Jak widać, pogoda nie rozpieszcza, pada śnieg, woda jest nadal czysta, fajnie jest czysta, nie jest tak, jest lekko trącona, ale to jest jeszcze bardzo dobrze. Jest niższa niż tydzień temu, jak byłem na rybach. No i zobaczymy, dzisiaj będziemy próbować na... Ostatnio miałem bardzo dużo ryb, 6 sztuk na mankera, ale nakręciłem go tylko tak próbnie, bo nie wiedziałem, jak to będzie działało. Tutaj ma troszkę inaczej ten tutaj zrobione było i tak tylko 3 sztuki nakręciłem sobie wtedy i czekałem na pierwsze próby i próby były bardzo pozytywne, więc nakręciłem sobie oryginalnego na zonkerze takim z opasą. Słuchajcie, jest piękna muszka, zobaczymy, jak ona będzie działała. Jeśli będzie dalej tak pozytywnie, no to pokażę wam, jak nakręcić taką muchę.
Węteczka dzisiaj zaczynamy od europejskiego kija, norweski LTS, a w klasie 8. Też bardzo długa wędka, 14,5 stopy. Kołowroteczek Voslera Passion. Linka Game Changer, tonąca, typ tonący T14. No i woda wygląda tak. Zapraszam. Jest ryba.
Nie uwierzycie, jest troć, ale z muchą w grzbiecie <laughs> podczepiona. Także ta się nie liczy. <laughs> Odczepiamy ją, <laughs> mucha pięknie siedzi w pysku i do wody. O, jak on to zrobił? Że to w grzbiecie wylądowało. O, okej. Taka piękna, <laughs> koło 60. Jest następna ryba. Jakaś mała. O, smallmouth. Proszę, ładny smallmouth. Siedzi rybka ładnie na nową muchę, a raczej na nowy kolor, na czerwonego mankera. Taki typowy czerwony manker ze żółtymi oczkami na łososie atlantyckie. A tu troć pięknie pewnie przywaliła.
Może steelhead, bo chodzi. Bardzo się szarpie. Dziwnie. Dziwnie to chodzi jak na troć. A, troć ma. Ją tu wyciągnąć, woda jest już niższa. Może być problem. A, tak 60. O, ładna. Ładny. Zajadł mankera ładnie. Oj, bo mi spadnie na tym śniegu i tyle będzie. Dobra, mucha odepnięta. Rybka jest taka. Nie będę mierzył, samiec ładny. O. Uuu. Odpłynął. Siedzi. Siedzi. O. Nie taka duża, ale tak jak mówiłem, przerzucić tutaj tą szybką wodę, tam jest wypłycenie z drugiej strony, mucha tam wpada, jak ten szybki prąd zaczyna wyciągać linkę z tej płytkiej do szybkiego, często są brania. Nie zawsze, ale to już parę razy tu było sprawdzone.
Oh, come on, you again! I need your net again! <laughs> What? Yeah, I got one right now. <laughs>
Awesome.
I don't want to fall.
No, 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 stay here. I'm gonna try to bring him to you, okay?
That rod looks so weak. Nice brown.
Thank you. Yes!
Yeah.
Oh!
Double streamer, huh?
<laughs> Hold on, hold on, I'm almost there.
Well, I'm gonna see if that spot down there's open.
Let it go now?
Yeah, let it go.
Scratching elements.
Woo!
Dude, I'm running into all kinds of people today.
Thanks, buddy.
I ran into Ken, and then I ran into him, so I'm like running into all kinds of people I know.
Oh, yeah. Okay. See you guys later.
I doubled up with him.
I hope you're gonna have a nice picture today.
Yeah.
The big one.
Get another.
O, jest branie. Siedzi. Siedzi ładnie. Dobrze, że trzymałem linkę, żyłkę w drugiej ręce, bo bym nie utrzymał i to mogłoby poskutkować niezacięciem. O, jest ładna rybka. Jest ładna rybka. Śnieg, rzek pada, trocie biorą. Dziękujemy. Uuu, idzie na dół. Na czerwonego mankera. Także jak powiedziałem, tak, jak obiecałem, tak muszę zrobić. Będę musiał nakręcić film, jak ja kręcę te mankery. A mam tam jeszcze taki jeden sposób, bo jest jeden materiał, która ta mucha była nakręcona oryginalnie na tym materiale, ale już jest po prostu niedostępny nigdzie. Nie wiem dlaczego. Ani w Europie, ani w Stanach Zjednoczonych nie mogę nigdzie go w sklepach znaleźć. Także pokażę wam, jak się robi jeden fajny materiał. Tu do dołu idzie. Strasznie do dołu. Co to jest za ryba?
Duży. Duża troć. Duża troć. Wyglądał jak samiec, jakby miał szczenę ładnego haka. O, tu drzewa u góry. Muszę uważać. Wycofam się z nim. O, głęboka woda, ludzie. O, i kamienie. Żebym się nie przewrócił. O, chodź tu. Ja już jestem tylko bezpieczny na brzegu. Teraz ciebie do brzegu. Wow, jaki samiec piękny. Wow, Panie Boże. Ale samiec ładny. Jeszcze ciemny spod spodu. Oj. Oj, jaką ma piękną szczenę. O. O Jezu. Jesteś piękny. O. Wow, jaka ryba. Jaki samiec, jaka szczena. Kufa. Oh my goodness. Patrzcie, jaka anakonda. Uff, odpłynął. O, Boże kochany, dziękuję Ci. Ty jesteś wielki.